Witam serdecznie, jestem eZoja, mam na imię Ania i zapraszam Cię na energetykę 2 dni. Będzie wybiór z dwóch możliwości, ale na 2 dni, na 16 i 17 marca 2022. Podgląd na karty i wybierz opcję numer 1, opcję numer 2 na środę i czwartek. Energetyka 2 dni. Jaka będzie Ci sprzyjać, na co warto zwrócić uwagę. Jeżeli wybrałeś opcję numer 1, no proszę, planuj, sprecyzuj i działaj. Bądź przyjaciółką, bądź wsparciem i to, jak czujesz, jak chcesz, żeby było coś realizowane, podążaj tym kierunku. Bądź też podporą, dobrą matką, kimś, kto wie, czego chce. Działaj, nie wyczekuj, ale z rozplanowaniem. Nie siedź całkowicie założonymi rękoma, że rozplanujesz i że samo się zrobi. Nie. Odważ się i zrób krok do przodu. Masz odpowiedni bagaż doświadczeń, wiesz, czego chcesz, zatem podążaj tym ciosem. Królowa Buław jest zdecydowana, ona wie, czego chce. Ma poukładane wszystko i idzie za ciosem. Nie siedzi, nie wyczekuje, ale aż płonie tutaj energia, by działać, by wspierać, być dobrą przyjaciółką, kimś, kto wspiera Ciebie, taką jakby dobrą matką też w trudniejszych momentach. Nie wyczekuj, działaj, nie siedź, dosyć tego marazmu tutaj zastoju, rusz do przodu w działaniu, w Twoim, tak jak rozplanujesz, tą drogą też podążaj. Jeżeli wybrałeś opcję numer 2, zwróć uwagę na to, jaka dana sprawa, sytuacja jest. Wstrzymaj się, zaobserwuj z innego punktu widzenia, nie decyduj jeszcze. Może warto tutaj zrównoważyć emocjonalność też przy okazji, nie działać pod pryzmatem chwili, złych energii, emocji. Zrównoważ emocjonalność, wycisz się trochę, wycofaj. Obie karty mówią o wstrzymaniu, o złapaniu jakiegoś dwóch głębszych oddechów, przemyśleń, zrównoważenia i dopiero wtedy po tych przemyśleniach, po tym wycofaniu, zrównoważeniu emocjonalnym idź do przodu. Z nowym punktem widzenia, z większą jakby polem widzenia i ze zrozumieniem tego, jak dana sytuacja wygląda, jaką jest i wtedy z tym zrozumieniem ruszaj do przodu. Wszystkiego dobrego. Niech te 2 dni będą cudownymi dniami dla Ciebie. My teraz w najbliższy czas widzimy się w czwartek o godzinie 19. Przypominam, że w piątek palę świece intencyjne i do południa, do piątku zbieram informacje od Was poprzez formularz na świece intencyjne. W sobotę nie ma live i widzimy się w niedzielę o 18. Pozdrawiam Was serdecznie, eZoja.